W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa od sprawiedliwości faryzeuszy i uczonych w piśmie, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Na czym polegała ta sprawiedliwość faryzeuszy? Otóż ta sprawiedliwość przede wszystkim objawiała się w wypełnianiu zewnętrznych uczynków. I można powiedzieć, że takie jest dosyć powszechne podejście do wiary katolickiej, szczególnie z zewnątrz tych, którzy nie należą do Kościoła, takie podejście typowo zewnętrzne, właśnie, że nie zabijam, nie kradnę, jestem dobrym człowiekiem zasadniczo. Tak naprawdę można by było też bardzo często powiedzieć na samym końcu nie wierzę, dlatego że to, co przynosi Pan Jezus, to uwewnętrznienie tego zewnętrznego zachowania. Ten proces pedagogiczny, ta Boża pedagogia, to Boże wychowanie do wiary w Boga prawdziwego zakłada przejście od tego właśnie, od tych zewnętrznych uczynków do tego, żebyśmy dobrze zdawali sobie sprawę, świetnie rozumieli, co to znaczy wypełnienie doskonałego prawa Bożego. W tym przypadku mówimy o przykazaniu nie zabijaj. Że to nie zabijaj nie odnosi się przede wszystkim do tego, to odnosi się oczywiście, chodzi o to, żeby nie pozbawić kogoś życia, ale w głównej mierze mamy zrozumieć, że nie zabijaj to znaczy nie zabijaj życia Bożego w tobie. Nie zatrzymuj się, nie stawiaj sobie tamy na pójściu do zbawienia. Nie zatrzymuj siebie i innych w drodze do nieba. Nie zmierzaj do piekła. Przede wszystkim taki jest sens przykazania nie zabijaj. I przejście właśnie od tej pedagogii Starego Testamentu, też oczywiście stopniowo, czyli przejście od tych zewnętrznych uczynków do tego wewnętrznego rozumienia doskonałości Bożej. I oczywiście wśród faryzeuszy i uczonych w piśmie było wielu ludzi dobrej woli, którzy z czasem, to było widać, przyjęli naukę Chrystusa i stali się członkami Kościoła. Tym niemniej jednak wielu z nich niestety traktowali prawo tylko i wyłącznie na sposób zewnętrzny. I w tym momencie dochodzili do takiej, można powiedzieć, bardziej wyrafinowanej formy pożądliwości. Można zaspokajać swoje żądze zmysłowe, tych zmysłów niższych, a oni wybrali raczej drogę zaspokajania swojej żądzy, swojej pychy. Tego, że wykonywali bardzo często te uczynki jedynie zewnętrznie, po to, żeby się ludziom pokazać, po to, żeby mieć władzę, po to, żeby czuć się lepszymi.
Więc widzimy, że ta zewnętrzna sprawiedliwość gdzieś w którymś momencie zostaje tak czy inaczej obnażona i dobry Bóg pozwala nam zobaczyć te nasze właśnie sprawiedliwości, które są tylko i wyłącznie na poziomie zewnętrznym. Oczywiście bardzo jest ważne, żeby być sprawiedliwym, żeby wypełniać uczynki zewnętrznie, żeby okazywać miłość, żeby poświęcać czas Panu Bogu, żeby oddawać powinność mąż żonie, żona mężowi. Tym niemniej jednak, jeżeli nie będzie w nas tego głębokiego przekonania, zrozumienia, nie będzie przylgnięcia z sercem, to z tej sprawiedliwości niewiele się ostanie, tak jak niewiele się ostało z tej wiary faryzeuszów, którzy w momencie, kiedy poczuli właśnie zagrożenie dla tej swojej próżności, kiedy zobaczyli, że Pan Jezus zagraża ich właśnie funkcjom społecznym, które pełnią, to wtedy zgodzili się na wszelką nieprawość, na pogwałcenie tej zewnętrznej sprawiedliwości. Więc sprawiedliwość zewnętrzna, zewnętrzne wypełnianie prawa bez wewnętrznego przylgnięcia do niego jest nieprawdziwe. Ale też trzeba powiedzieć, że wewnętrzne przylgnięcie bez zewnętrznego wypełniania uczynków jest nietrwałe. Moglibyśmy tutaj dać taki obraz twierdzy, że może być twierdza, w której żyją ludzie, którzy są zgodni, którzy mają podobne przekonania, podobne cele i mają wspólnych przeciwników, ale jednak jeśli nie stworzą muru na zewnątrz, to nic się z tego może nie ostać. Z drugiej strony, co dadzą mury zewnętrzne, wspaniałe, jeśli w środku będą mieszkać ludzie wewnętrznie ze sobą skłóceni. I dlatego my musimy też tę naszą twierdzę wewnętrzną otoczyć na zewnątrz. To jest pytanie, jak właśnie, czym się otaczamy, z jakimi ludźmi się chcemy spotykać, jakimi przedmiotami, jakimi rzeczami się otaczamy, na co poświęcamy tak naprawdę czas. Żeby zobaczyć, na czym polega ta nasza sprawiedliwość, to znaczy komu oddajemy powinność, w takim bardzo prosty sposób wystarczy po prostu zobaczyć, na co poświęcamy w ciągu dnia czas. I się okaże, gdzie jest tak naprawdę nasza sprawiedliwość, co jest na pierwszym, co jest na drugim, co jest na dalszym miejscu. I to jest bardzo istotne, bo jeżeli faktycznie będziemy tutaj pilnować się tego zewnętrznego otoczenia, to można powiedzieć, że będziemy naszą twierdzę budować na skalę, bo To, co z zewnątrz, czym się otaczamy, to na czym bazuje nasz rozum, to później przekłada się w czyn. I czyn, to nasze powtarzane działanie przekuwa się w cnotę, czyli w sprawność do tego, żeby czynić dobro. I ta nasza miłość faktycznie wtedy uobecnia się w czynach. I to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że musimy miłować czynem, że ta nasza sprawiedliwość musi się uobecniać w działaniu. I takim najbardziej zaszczytnym działaniem, takim najbardziej godnym, i to zresztą jest powiedziane w trakcie mszy świętej na głos, godne to i sprawiedliwe jest uczestnictwo w ofierze mszy świętej. To nie tylko chodzi o życie zakonne, ale chodzi również o życie tych, którzy codziennie są utrudzeni, aby troszczyć się o własne rodziny. Otóż to jest uczestnictwo w ofierze mszy świętej, to jest największy wymiar sprawiedliwości, jaki możemy tutaj uczynić na ziemi. To jest najdonioślejsze ćwiczenie, to, że możemy chwalić Pana Boga, że możemy Mu dziękować, że możemy Go błagać i możemy tutaj zyskiwać pojednanie. I to ten wymiar pojednawczy w sposób szczególny dzisiaj podkreśla Pan Jezus. Właśnie na mszy świętej uobecnia się to, że Pan Jezus pojednał nas wszystkich z Bogiem. To, że faktycznie wyjednał nam przebłaganie za te wszystkie grzechy i nieprawości. Ale też to jest istotne, że pojednał nas z Bogiem i pojednał nas z drugim człowiekiem. To znaczy zburzył ten mur w sobie, zburzył ten mur wobec drugiego człowieka, jakim jest wrogość. Bo to, że człowiek właśnie jest grzeszny i że ma tę skazę grzechu pierworodnego, powoduje wobec drugiego człowieka pewien rodzaj wrogości. No bo właśnie ta nasza nieuporządkowana pożądliwość, to, że zwracamy się ku stworzeniom, powoduje, że drugi człowiek staje się dla nas po prostu zwyczajnie przeciwnikiem, bo on również chciałby te inne rzeczy posiadać. I dlatego też, jeżeli chcemy faktycznie pojednać się z Panem Bogiem, musimy również w nas samych zburzyć ten mur wrogości. Tutaj mamy wielką pomoc. Na mszy świętej, na każdej mszy świętej jest mówiona modlitwa Ojcze Nasz. I wiemy z tej modlitwy, że uzyskujemy przebaczenie dopiero wtedy, kiedy my przebaczamy innym. To jest warunek tego, żeby się pojednać z Panem Bogiem, pojednać się najpierw z bliźnim. I zobaczcie, jak wielkiej przesadni stosuje jaką wielką przesadnię stosuje Pan Jezus w przypowieści, że ty, który masz złożyć dar ofiarny u ołtarza.
Najpierw idź, pojednaj się z bratem. Czyli wyobraźcie sobie tego kapłana, który ma spośród tylu, tylu innych kapłanów akurat w ten jeden konkretny dzień ma możliwość, żeby złożyć ofiarę. Ubrany jest w odświętne szaty i w sposób szczególny wprowadzony jest do świątyni, do miejsca, gdzie nikt inny nie może wstępować. I on w tym momencie, kiedy ma złożyć tą ofiarę, właśnie zanim to ma zrobić, to musi teraz się wrócić i pojednać z bratem. Co to w praktyce oznacza? To, że rzeczywiście nie jesteśmy w stanie Panu Bogu złożyć należnej ofiary, jeżeli najpierw nie uczynimy tej ofiary duchowej z naszych roszczeń wobec innych. Jeżeli ktoś ma coś przeciwko nam z naszej winy, to musimy się iść pojednać. I to jest w wielu wymiarach naszego działania to może się dziać. To jest to przepraszam, które mówimy, kiedy wrócimy od spowiedzi, albo zanim jeszcze najlepiej pójdziemy do spowiedzi. To przepraszam, to próba naprawienia, to próba pogodzenia się, to rozpoczęcie, wyciągnięcie do kogoś ręki, kiedy jesteśmy zwaśnieni. A jeżeli sami doświadczyliśmy niesprawiedliwości, zła, to choćby to, że nie będziemy żywili urazy, to, że życzymy komuś dobra, to, że błogosławimy, czyli dobrze mówimy, dobrze życzymy, to, że pragniemy, żeby ta osoba również pojednała się z nami i z Bogiem. Bo Chrystus pierwszy pojednał nas i my musimy tutaj Go naśladować. I dlatego tutaj widzimy, że do tego, do czego przylgnie nasze serce, czyli tam, gdzie budujemy te nasze zamki, tam, gdzie poświęcamy nasz czas, tam się tworzą nasze pragnienia. I jeżeli właśnie zbudujemy nasze pragnienia wokół Pana Boga, znaczy będziemy pragnąć Boga samego, to może się zdarzyć, że napotkamy wiele trudności. I to jest w momencie, kiedy pojawiają się trudności, wtedy dochodzi do głosu sfera gniewliwa w nas. Kiedy napotykamy, kiedy pragniemy czegoś i napotykamy trudność, wtedy pojawia się właśnie w sferze tej pożądawczej, pojawia się gniewliwość, czyli ta nasza reakcja na to, żeby pokonać przeszkodę. I teraz gniew się będzie objawiał u nas tam, gdzie będą skierowane nasze serca. Jeżeli przylgniemy do rzeczy ziemskich, jeżeli będziemy sobie znajdować zabawki w rzeczach stworzonych i oddawać im cześć, to w momencie, kiedy nam będą zabierać zabawki, pojawi się u nas gniew.
Jeżeli faktycznie przylgniemy do Pana Boga i będziemy się troszczyć o rzeczy niebieskie, to tam, gdzie będzie zagrożona sprawiedliwość, prawo Boże, tam będzie się pojawiał gniew. A zatem rozumiemy, dlaczego Pan Jezus też się gniewał. Widzimy, że Boży gniew objawia się tutaj na ziemi. I mówi święty Piotr, mówi, gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem. Tutaj widzimy, że widzimy to właśnie formowanie naszych sumień przez Pana Jezusa. Czyli gniew musi być nie reakcją na nieprzyjemność doznań zmysłowych, tylko gniew musi być podporządkowany rozumowi. Gniew musi być rozumny. Bo właśnie wtedy, kiedy się gniewamy, kiedy objawia się nieuporządkowany gniew, możemy zauważyć, do czego faktycznie przylgnęliśmy, dlaczego się denerwujemy, z jakiego powodu się frustrujemy. Czyli co się takiego stało, okazuje się nagle, że robiliśmy coś na darmo, pokładaliśmy ufność w człowieku, pokładaliśmy ufność w jakichś tutaj przyjemnościach ziemskich i nagle zostało to obnażone. I to jest właśnie ten moment refleksji. Czy czasem nie jest tak, możemy tutaj stosować oczywiście bardzo wyrafinowane sposoby, żeby się oszukiwać, tak jak mogli się oszukiwać faryzeusze. Ile razy w przestrzeni właśnie takiej kościelnej albo w przestrzeni wiernych, tak, gniewamy się na coś, gniewamy się na kogoś i ile w tym tak naprawdę jest sprawiedliwości, a ile jest samolubstwa, ambicji, ile się w tym objawia tak naprawdę naszego potencjału do tego, żeby niszczyć. Jest taka księga w Starym Testamencie, księga Jonasza. I Jonasz był posłany, od tej zresztą misji uciekał do Niniwy, żeby nawrócić Niniwitów. I tak naprawdę jego zadaniem było tylko przejść przez miasto i głosić nawrócenie. Co ciekawe, Niniwa się nawróciła. Ale Jonasz głosił, że zostanie Niniwa zburzona. To tak na tym polegało jego proroctwo, że miał głosić, że będzie zburzona. I teraz w momencie, kiedy już wykonał swoją misję, usiadł i wyrosło małe drzewko, które zakrywało cieniem go. I w którymś momencie przyszedł robak i to drzewko zjadł. I Pan Bóg w tym momencie bardzo obnażył dobrze intencje Jonasza. I pyta się Jonasza, dlaczego się gniewasz, Jonaszu? To miał cień i teraz nie ma cienia. Było mu miło, a teraz jest mu nieprzyjemnie. I mówi, poucza Pan Bóg Jonasza, żal ci tego drzewka, którego nie zasadziłeś, A nie żal ci tego ludu. Lecz żal ci tego właśnie, że ktoś obnaża twój brak racji, nie trudziłeś się nad tą duszą, nie prowadziłeś tej osoby od gdzieś samego początku, od poczęcia aż do tego momentu drogami opatrzności i tak naprawdę pierwsze spojrzenie na tę osobę i wywołuje święte oburzenie. A w ogóle przy tej roli w ogóle się przy tej roli nie trudziłeś. A zatem dlaczego się gniewasz? Trzeba się zastanowić. Czy zastanowiłeś się, co tak naprawdę dla tej duszy byłoby w tym momencie pomocne? Czy nie jest tak, że naszym właśnie gniewem, takim na podorędziu, a mówi Księga Eklezjastesa, że nie bądź ku zagniewaniu prędki, bo gniew w zanadrzu głupiego spoczywa, że możemy być bardzo prędcy do tego, żeby się zagniewać, żeby kogoś radykalnie pouczyć, a nie zastanowimy się, czy to nie jest czasem tak, że zgasimy ten tlący się płomyk, że szlachetnym, pogodnym słowem jesteśmy w stanie bardzo często więcej zdziałać. I o tym mówi święty Piotr w dzisiejszym liście, że mamy przede wszystkim błogosławić, czyli dobrze mówić, benedire. Czy nie jest właśnie tak, że powodujemy przez ten gniew, że ludzie nas znienawidzą, że niszczymy pokój, ten taki podstawowy pokój, że reagujemy tam, gdzie nie ma ryzyka jakiegoś natychmiastowego i powszechnego zgorszenia. Więc dlatego w wielu miejscach musimy pamiętać o tym, żeby powściągnąć gniew, żeby pracować nad sobą po to, żeby mieć szlachetne, radosne usposobienie przede wszystkim. A wtedy, kiedy trzeba się gniewać, to trzeba się gniewać. Kiedy faktycznie nie ma możliwości o pokoju, nie ma pokoju. Kiedy nie możemy iść na kompromis, nie możemy. Natomiast zastanówmy się, czy człowiek, który staje naprzeciwko nas, jest człowiekiem dobrej woli. Czy faktycznie winniśmy mu dobre słowo, czy naganę? Ale tutaj raczej powinniśmy być w naszym obejściu bardzo, bardzo powściągliwi, bardzo roztropni. I pamiętajmy właśnie przede wszystkim o tym, że to nasze nie zabijaj właśnie może w takiej sytuacji może się unaocznić.
Że możemy po prostu naszym złym świadectwem zabić kimś pragnienie rzeczy nadprzyrodzonych. No bo zobaczył, bo jeżeli ktoś, kto chodzi do kościoła, ktoś, kto przynależy do tradycji, daje takie świadectwo, to znaczy, że tutaj no to nie ma faktycznie, nie ma sensu, to nie może mieć sensu, jeżeli takie owoce wydaje to drzewo. Dlatego my musimy się troszczyć przede wszystkim o korzenie naszej wiary. Musimy się troszczyć o to, żeby wewnętrznie rozważać, co znaczy doskonałe prawo Pana Boga nie zabijaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.